Cześć, wczoraj wstawiłem filmik, gdzie pokazywałem struktury elektronowe kreskowe dla tlenku węgla dwa, ale tam było słabo widać, więc ja pokazuję teraz tutaj na zbliżeniu ten pierwszy rysunek. Jak rysuję? Konfiguracje elektronowe najpierw. Widać dla atomu węgla stan podstawowy. Pamiętajcie, tlenek węgla dwa, stan podstawowy C, atom węgla. Widać tam dwa niesparowane, dwa w parze i jedna luka elektronowa. I dla atomu tlenu mamy dwa, dwa, jeden, jeden. Mówię tu o liczbie elektronów w orbitalach. Najpierw powstają wiązania kowalencyjne, znaczy to wiązania <laughs> może powstają w jednym czasie, tylko najpierw ja rysuję wiązania kowalencyjne. Czyli mamy tak, atom węgla dwa niesparowane, atom tlenu dwa niesparowane, dwa wiązania, zaznaczyłem to na zielono. Na strukturach też widać. I później z orbitalu P para elektronów z atomu tlenu robi kombinację liniową z luką elektronową z atomu, z atomu węgla, sorry, strzałka. I widać to czerwoną strzałkę na strukturze. Czyli mamy dwa wiązania, w centrum sigma, na dole pi zielone i czerwona strzałka wiązanie pi. Nie, ten ktoś do mnie tam pytał się jakiś człowiek na jakimś forum, czy wiązanie pi może być koordynacyjne. No jak widać może. W centrum jest sigma, żeby było jasne. Wiązania pi są równocenne, nierozróżnialne, co pokazuje to w następnej pracy, czyli mamy teraz atom węgla. Co ja robię? Przenoszę elektron z atomu tlenu do atomu węgla. W tym momencie atom węgla ma trzy niesparowane, ale uzyskuje ładunek minus. Atom tlenu ma też trzy niesparowane, uzyskuje ładunek plus. Jak widać, trzy niesparowane w atomie węgla i trzy niesparowane w atomie tlenu robią wiązanie potrójne. W centrum sigma dwa zewnętrzne pi, na atomie tlenu plus, na atomie węgla minus. I teraz atom węgla jest bardziej elektroujemny, więc ciągnie te pary elektronów do siebie. Oprócz tego minus odpycha minusy, plus przyciąga minusy, więc ustala się stan polaryzacji tych wiązań dokładnie taki sam jak w cząsteczce powyżej. Więc te cząsteczki, one się niczym nie różnią. Oczywiście tutaj widać troszeczkę inne rysunki, ale to są dokładnie tożsame struktury. No, można uznać je za no, struktury graniczne. Cześć, to na tyle. Będę więcej takich filmików nagrywał, więc oczekujcie na moje wykładziki, mikro wykładziki. Cześć i czołem.